Oggi è il secondo giorno del torneo dei lottatori mascherati.
Dziś już trzeci dzień turnieju zamaskowanych zapaśników. Całe miasto będzie z uwagą śledziło te niezwykłe, ekscytujące pojedynki.
Tutta la città assisterà a questa serie di combattimenti veramente impressionanti. Ecco, è apparso l'uomo tigre.
Oto pojawia się tygrysia maska.
Traditore, traditore!
Zdrajca, nie jesteś już taki jak kiedyś.
Dopo che l'uomo tigre ha abbandonato il torneo di Baba il Gigante, i suoi sostenitori sono furiosi contro di lui.
Po tym, jak tygrysia maska opuścił turniej gigantów, jego kibice są na niego wściekli.
Molto spesso la verità non è compresa, ma io credo che un giorno tutto ciò sarà chiarito.
Często się zdarza, że prawda nie jest dostrzegana, ale ja głęboko wierzę, że któregoś dnia wszystko się wyjaśni.
Spero ardentemente.
Głęboko w to wierzę.
Non mi importa se la gente mi critica, anche se ciò mi fa molto male.
Nie obchodzi mnie, że ludzie mnie krytykują, choć sprawia mi to wiele przykrości. Na pewno wygram i będę miał pieniądze na pomoc dla tych wszystkich dzieci, które jej potrzebują.
Sicuramente vincerò e avrò i soldi per aiutare tutti i bambini che ne hanno bisogno.
Złota maska.
Ecco ora la famosa presa alla schiena.
Oto chwyt, którym tygrysia maska jest w stanie skręcić kark nawet bykowi.
Dice che l'uomo tigre sia capace di strappare anche il collo di un bue con questo colpo.
Obydwaj zawodnicy zastygli w bezruchu.
Che effetto farà su Sanguisuga, stretto in questa morsa? L'uomo tigre intanto non molla.
Tygrysia maska nie zwalnia uścisku. Dzieje się coś dziwnego.
Succede una cosa molto strana. È naturale che Sanguisuga si lamenti essendo stretto in quella terribile morsa, ma non comprendiamo perché anche l'uomo tigre si stia lamentando.
To naturalne, że człowiek pijawka pozostaje w tym żelaznym uścisku, ale nie rozumiemy, dlaczego trwa w nim również tygrysia maska.
Sembra fatto d'acciaio.
Chyba jest ze stali, nie mogę go złamać.
Non riesco a piegarlo.
Sanguisuga ha dato un morso all'uomo tigre, ma non riesco a vedere dove.
Człowiek pijawka ugryzł tygrysią maskę.
I capelli coprono parte dell'uomo tigre che sembra soffrire molto.
Zdaje się, że ból daje mu się bardzo we znaki.
La presa è incredibile perché l'uomo tigre non riesce a liberarsi.
Zęby zacisnęły się mocno, tygrys nie może się uwolnić.
Sanguisuga è veramente forte.
Przeciwnik jest naprawdę wyjątkowo silny.
Ora capisco perché ti chiamano Sanguisuga.
Teraz już rozumiem, dlaczego nazywają cię pijawką. Nie chcesz się oderwać od mojej szyi.
Non vuoi più staccarti dal mio collo. Finalmente mi sono staccato.
Nareszcie się uwolniłem.
L'uomo tigre ha atterrato l'avversario con la mossa della forbice al collo.
Tygrys powalił swego przeciwnika na ziemię.
Ora l'uomo tigre evita il colpo tempo.
Unika zwarcia, atakuje z dystansu, zadając potężne ciosy nogami.
Attacca Sanguisuga da lontano con calci tremendi che lo stordiscono.
Sento che sto perdendo le forze.
Czuję, że tracę siły.
È strano.
Dziwne.
Il sangue che mi ha succhiato era molto...
Wyssał mi bardzo niewiele krwi.
Vedo doppio.
Źle widzę.
Questa volta è Sanguisuga ad usare il colpo di schiena e succhia ancora sangue dalla spalla sinistra.
Tym razem pijawka trzyma tygrysa w żelaznym uścisku i nadal wysysa krew z jego ramienia.
L'uomo tigre è ancora una volta nei guai, nonostante i suoi forti sovrumani non riesce a liberarsi.
Tygrysia maska znalazł się znowu w trudnej sytuacji. Pomimo swej nadludzkiej siły nie może się uwolnić.
L'uomo tigre sta strappando i peli di Sanguisuga che sembrano fatti di ferro.
Tygrys wyrywa pijawce włosy, które zdają się być z żelaza. Pomimo to pijawka nie zwalnia uścisku.
Sanguisuga intanto non molla la presa, continuando a mordere e a succhiare sangue.
Dalej gryzie i wysysa krew.
Ma ecco che l'uomo tigre sta passando al contrattacco.
Tygrys przechodzi do kontrataku.
Guardate il suo volto!
Spójrzcie na jego twarz.
È tremendo, spaventoso, quello non è un essere umano.
Potworna, straszliwa, to nie jest twarz ludzkiej istoty.
Ha smesso di mordere.
Przestał gryźć.
Ed ecco il colpo del maglio, uno dei colpi mortali dell'uomo tigre, che ha battuto il suo terribile avversario.
Oto miażdżące uderzenie tygrysiej maski, jeden z jego śmiertelnych ciosów. Pokonuje swego straszliwego przeciwnika.
È fantastico, ha impiegato soltanto 12 minuti e 6 secondi.
Fantastyczny wynik. Walka zajęła mu tylko 12 minut i 6 sekund.
L'uomo tigre abbatte Sanguisuga col più duro dei colpi, il maglio.
To sensacyjne wydarzenie.
È veramente sensazionale.
No, impossibile.
Nie, to niemożliwe.
Dai.
Non toccarmi!
Nie dotykaj mnie.
Non voglio essere obbligato ad alzare le mani sull'arbitro, anche se tu non sei degno di questo titolo.
Nie chcę podnosić ręki na sędziego, choć ty wcale nie zasługujesz na to, by nim być.
Uomo tigre, anche questo è stato un incontro scorretto perché hai usato parecchi falli e da codardi strappavi i peli, vigliacco!
Tygrysia masko, ten pojedynek również rozegrałeś nie fair. Wielokrotnie faulowałeś przeciwnika, wyrywałeś mu nawet włosy, ty tchórzu.
Come, vigliacco?
Tchórzu?
Hai detto che sono un vigliacco?
Nazwałeś mnie tchórzem?
E allora parlerò.
W takim razie coś ci powiem. Nie szukaj wykrętów.
Non cercare scuse, uomo tigre! Zitto e ascolta!
Milcz i słuchaj.
Ascoltate tutti!
Słuchajcie wszyscy.
Ascoltate.
Posłuchajcie mnie.
Non sembra strano questo lottatore?
Czy ten zapaśnik nie wygląda dziwnie?
Considerate una cosa.
Jego owłosienie wbijało się w moje ciało.
I peli del suo corpo si sono conficcati nel mio. Non è strano?
Czy to nie zastanawiające?
Quando mai i peli si possono trasmettere da un corpo all'altro?
Mogłoby to być możliwe tylko wtedy, gdyby jego włosy nie były prawdziwe.
Soltanto quando non sono veri.
Jeszcze jedno.
Un'altra cosa. Quando l'ho attaccato ha strillato e voi l'avete sentito urlare per il dolore.
Kiedy go zaatakowałem, zaczął krzyczeć. Słyszeliście, jak wrzeszczał z bólu.
Ma stranamente quando gli ho strappato i cosiddetti peli non ha emesso fiato, come se non facessero parte del suo corpo.
Ale dziwnym zbiegiem okoliczności, kiedy wyrywałem mu włosy, nawet nie pisnął, jakby nie były one częścią jego ciała.
Ora cominciate a capire?
Teraz zaczynacie rozumieć.
Una terza cosa.
Po trzecie, pijawka najpierw ugryzł mnie w prawe ramię, a potem przy drugim ataku w lewe.
Dapprima Sanguisuga mi ha morso sulla spalla destra e poi al secondo attacco sulla spalla sinistra. I lottatori attaccano sempre sul punto già ferito.
Zapaśnicy tacy jak on atakują zawsze to samo już zranione miejsce.
E allora perché lui non l'ha fatto?
Dlaczego on tak nie zrobił?
Perché se avesse morso dove c'era il mio sangue si sarebbe paralizzato.
Dlatego, że gryząc mnie w to samo miejsce, sam zostałby sparaliżowany.
Infatti nel mio sangue è stato iniettato un siero paralizzante a mezzo dei peli del suo corpo che in realtà sono aghi.
Do mojej krwi wstrzyknął bowiem środek paraliżujący. Zrobił to za pomocą włosów na swoim ciele, które w rzeczywistości są igłami.
I suoi peli sono aghi. No, non ci posso credere.
Jego włosy to igły. Nie mogę w to uwierzyć.
Tu pensi che sia vero?
Myślisz, że to prawda?
Sì.
Udowodnię wam.
E ora ve lo dimostrerò.
Spójrzcie.
Guardate, essendo stato abbattuto dal colpo del maglio, il colore della sua pelle doveva cambiare.
Widzicie? Pod moim ciosem jego skóra powinna zmienić kolor. Dlaczego tak się nie stało?
Perché è rimasto lo stesso di prima? Ecco la ragione.
Oto przyczyna.
È terribile, è troppo crudele levargli anche la pelle.
Straszne, to zbyt okrutne obdzierać go ze skóry.
Guardate, e ora dite chi è il vero crudele.
Teraz powiedzcie, kto naprawdę jest okrutny.
Eh?
Ehi, accidenti, è vero.
Do licha, to prawda.
I peli sono fatti di fil di ferro.
Rzeczywiście, te włoski są zrobione ze stali.
E ora guardate chi è veramente Dracula.
A teraz spójrzcie, kto to był naprawdę. Dracula.
Dracula? Tutti abbiamo sentito parlare di Dracula.
Dracula, to prawda, wszyscy słyszeliśmy o Drakuli.
Era un nobile vissuto in Europa nel Medioevo, ma purtroppo quest'uomo era anche un succhiatore di sangue, con il quale si nutriva.
Był to możny magnat europejski żyjący w średniowieczu, żywił się ludzką krwią. Gryzł swoje ofiary w szyję i wysysał ich krew.
Mordeva le sue vittime sul collo e non c'era scampo per chi si imbatteva in lui.
Kto się z nim spotkał, dlatego nie było już ratunku.
La testa.
Moja głowa.
Mi sento mancare.
Źle się czuję.
Sei riuscito a salvarti, ma la prossima volta ti ucciderò.
Tym razem ci się udało. Następnym zabiję cię.
Ha già avuto inizio il secondo combattimento della serata, che vede contrapposti l'Uomo Leone e Re Satana.
Rozpoczął się drugi pojedynek dzisiejszego wieczoru. Walczą ze sobą Człowiek Lew i Król Szatan.
L'Uomo Leone ha battuto Sanguisuga ieri e Re Satana oggi, avvalendosi della stessa mossa.
Człowiek Lew zwyciężył wczoraj za pomocą tego samego chwytu. Teraz w zawodach prowadzi 4 zwycięzców swoich pojedynków.
Ora in testa al campionato con ben 4 vittorie e un solo pareggio.
Oh, non riesco a camminare.
Nie mogę chodzić.
Devo dormire.
Muszę się przespać.
Devo dormire senza pensare a niente.
Spać i nie myśleć o niczym.
Devo essere riposato per combattere i lottatori della Tana delle Tigri.
Muszę być wypoczęty, żeby pokonać zawodników z jaskini tygrysów.
Oggi è il quinto giorno del torneo dei lottatori mascherati, torneo che ha entusiasmato tutti.
Dziś już piąty dzień turnieju zamaskowanych zapaśników. Zawody wzbudziły ogromne zainteresowanie.
Gli spettatori hanno riempito già lo stadio per vedere il combattimento che contrappone ancora una volta l'uomo tigre ad uno dei lottatori più crudeli del mondo.
Widzowie wypełnili halę. Wszyscy pragną obejrzeć pojedynek tygrysiej maski z jednym z najbardziej okrutnych zapaśników na świecie.
Infatti questa volta l'avversario dell'uomo tigre sarà Maschera d'Oro.
To Złota Maska. Wczoraj tygrys pokonał pijawkę, ale zdaje się, że ten pojedynek kosztował go wiele wysiłku.
Nel combattimento di ieri l'uomo tigre ha vinto contro Sanguisuga, ma sembra ancora provato dalla fatica.
Oh, che strano. L'uomo tigre sembra diverso dal solito, pare molto stanco.
Dziwne, tygrysia maska wygląda inaczej niż zwykle. Chyba jest bardzo zmęczony.
Sì, è così, sembra molto stanco.
Tak, sprawia wrażenie zmęczonego.
Forse non si è ancora ripreso.
Może jeszcze nie doszedł do siebie po wczorajszej walce.
Non sono affatto d'accordo con te, Lurico.
Nie zgadzam się z tobą.
Forza, uomo tigre, fagli vedere chi sei!
Naprzód, tygrysie, pokaż im, kim jesteś.
Ed ecco Maschera d'Oro, lucente come il sole.
Oto złota maska błyszcząca jak słońce. O rany, jaki blask.
Mamma mia, che luce!
Tygrysie, dziś cię pokonam.
Ed eccoli di fronte finalmente.
Zawodnicy stoją już naprzeciwko siebie.
Questo incontro sarà molto interessante, soprattutto perché la lucentezza di Maschera d'Oro potrebbe abbagliare l'uomo tigre.
Spotkanie zapowiada się bardzo interesująco, przede wszystkim dlatego, że blask bijący od złotej maski może oślepić tygrysa.
È molto agile.
Jest wyjątkowo zwinny.
Maschera d'Oro sta emanando un fascio di luce accecante che ci impedisce di vedere.
Złota maska wysyła snop światła straszliwej mocy, oślepiając nas wszystkich.
È incredibile, non possiamo tenere gli occhi aperti.
To niesamowite, trudno otworzyć oczy.
A causa della luce accecante che ferisce gli occhi, l'uomo tigre si muove come un cieco e Maschera d'Oro ne approfitta per attaccarlo con tutta la sua violenza.
Z powodu ostrego światła tygrys jest zupełnie bezbronny, zachowuje się jak ślepiec. Złota maska wykorzystuje to i atakuje go z całą swoją siłą i bezwzględnością.
L'uomo tigre è nei guai.
È così abbagliante, fa male!
Tygrys jest w kłopotach. Co za oślepiające światło, moje oczy, nic nie widzę.
Mi acceca, non posso vedere!
L'unico schiaccia il pulsante, togli il colore, presto!
Wciśnij guzik regulujący kolor, szybko.
Sì, subito.
Już.
Non posso vincere in queste condizioni.
Nie mogę wygrać w tych warunkach. Muszę znaleźć mechanizm, który wytwarza to światło.
Devo trovare il meccanismo che proietta la luce.
Forza, uomo tigre!
Naprzód, tygrysia masko, śmiało!
Se soltanto potessi vedere.
Gdybym tylko mógł widzieć.
I piedi.
Stopy.
Posso guardarli senza essere disturbato.
Mogę na nie patrzeć bez przeszkód.
Se riesco a localizzare il mio avversario dalla posizione dei piedi, non sarò costretto ad alzare lo sguardo.
Jeśli uda mi się zlokalizować mego przeciwnika, śledząc jego stopy, nie będę musiał podnosić wzroku.
La maschera è dura come l'acciaio.
On jest twardy jak stal.
Ora entrerà in funzione la mia arma segreta.
Teraz zacznie działać moja tajemna broń.
Cos'è questo suono?
Co on zamierza?
Devo controllare.
Powinienem sprawdzić, ale jeśli otworzę oczy, oślepnę.
Ma se apro gli occhi ora sarò accecato. Vuole azzannarmi.
Chce mnie ugryźć.
No! No! Ha troncato quella grossa corda con le sue zanne.
Przegryzł ten gruby sznur swoimi zębami.
Se mi afferra mi spezzerà le ossa.
Jeśli mnie schwyci, pogruchocze mi kości. Nie mogę pozwolić, by się do mnie zbliżył.
Devo evitare di farlo avvicinare.
È una maschera terribile, ma è giusto permettere di usare maschere che possono uccidere?
Przerażające. Czy naprawdę słuszne jest używanie masek, które mogą zabić?
Non sarebbe il caso di mettere la parola fine a questo genere di violenza?
Czy nie nadszedł czas, by położyć kres takiej przemocy? To już nie jest sport.
Perché continuare quando lo sport non è più tale? L'uomo tigre è volato sul tappeto battendo la nuca.
Tygrys został powalony na ziemię potężnym ciosem w kark.
Sembra svenuto.
Chyba zemdlał.
No, si sta rialzando.
Nie, podnosi się.
No, non ce la fa.
Nie, nie daje rady.
Dai, attacca, forza!
Wstawaj, śmiało. Światło zniknęło.
Non ce la farai ad alzarti, ora ti conterò fino a 10 ed avrai perduto.
Nie dasz rady wstać. Będę liczył do 10.
Maschera d'oro ti ha stordito con gli ultrasuoni.
Przegrałeś. Złota maska ogłuszył cię za pomocą ultradźwięków.
1, 2,
Raz, dwa.
Non ti preoccupare,
3.
Nie obawiaj się, nie masz po co liczyć.
inutile che conti.
Zacznij liczyć od nowa.
Ricomincia a contare.
Che cosa starà macchinando?
Tym razem się nie podniesiesz.
1, 2, 3,
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
4, 5, 6,
Sembra che Maschera d'Oro sia...
Wydaje mi się, że Złota Maska jest zdenerwowany.
Quale sarà il piano dell'uomo tigre?
Co zamierza teraz tygrys? Złota Maska wydaje się poirytowany, jak gdyby wyliczanie przeciwnika go denerwowało.
Maschera d'oro sembra stranamente irritato, come se il conteggio lo disturbasse. Ma ecco che parte l'attacco!
Rzuca się niespodziewanie do ataku.
Ti stavo aspettando!
Na to czekałem.
Piace questo scherzetto? Ora hai finito di brillare, amico.
Podoba ci się ten żarcik?
Adesso prova a muoverti, Maschera d'Oro.
Przestałeś świecić, przyjacielu. Spróbuj się ruszyć, Złota Masko. Brawo, brawo!
Ehi, fermati!
Stój! Nic nie widzę.
Non riesco più a vedere!
Maschera d'oro, rompi le ossa di l'uomo tigre con le tue zanne d'acciaio.
Złota Masko pogruchocz kości tygrysowi. Pamiętaj o mojej obietnicy.
Ricordati la mia promessa, 100.000 dollari.
100 000 dolarów.
L'uomo tigre versa in gravi difficoltà.
Tygrysia maska w poważnych opałach. Widzimy, jak powoli zaczyna się cofać.
Eccolo che sta retrocedendo poco a poco, ma sembra più una tattica che una resa.
Jednak to chyba taktyka, a nie kapitulacja.
E adesso ti faccio fare un giro di giostra.
A teraz pokręci się jak na karuzeli.
È una mossa incredibile.
To niesamowite, tygrys kręci złotą maską, wyjątkowo ekscytujący pojedynek.
L'uomo tigre fa girare Maschera d'Oro. È davvero impressionante assistere a questo combattimento. Dalle ferite dell'uomo tigre il sangue sprizza fiotti.
Z ran tygrysa tryskają strumienie krwi.
La testa di Maschera d'Oro ha picchiato con estrema violenza contro uno sbarra in ferro del ring.
Głowa złotej maski z olbrzymią siłą uderzyła o stalowy słupek ringu. Zawodnik zemdlał, ale mimo to cały czas wysyła światło, podczas gdy w jego ustach tkwi gong wciśnięty tam ze straszliwą siłą przez tygrysa.
Maschera d'Oro è svenuto, ma ciononostante emette ancora luce, mentre nella sua bocca è conficcato il gong che l'uomo tigre gli ha lanciato contro. Oh, gli ho tolto la maschera!
Zdjął mu maskę, to straszne.
È orribile!
Quest'uomo deve essere stato ferito durante gli allenamenti alla Tana delle Tigri.
Ten człowiek musiał zostać ranny podczas treningu w jaskini tygrysów. Ma pełno szwów.
È pieno di cicatrici.
È un colpo sensazionale!
Prawdziwa sensacja.
Presto, scattiamo una foto!
Szybko robimy zdjęcia.
Fermi!
Stać, tylko bez fotografowania.
Non scattate nessuna foto!
Aiuto! Non vedo più Aiuto!
Co za oślepiający blask.
Oh!
Vi darò la possibilità di fare un colpo sensazionale per i vostri giornali.
Dam wam sensację dla waszych gazet.
La luce è scomparsa, guardate!
Światło zniknęło, patrzcie.
Guardate, questa maschera è fatta di un vetro speciale e funziona come una lente prismatica.
Widzicie? Maska zrobiona jest ze specjalnego rodzaju szkła i działa jak pryzmatyczna soczewka.
La batteria portata all'altezza del naso generava le onde di luce e di colore emesse dalla maschera.
Baterię umieszczono na wysokości nosa.
Le luci emesse venivano aumentate di intensità grazie ai prismi inseriti negli spazi angolari.
Wysyłane światło zwiększało swą moc dzięki pryzmatom umieszczonym w bocznych częściach maski.
L'uomo che la indossava la manovrava con i movimenti della lingua.
Człowiek, który ją nosił, mógł nią manewrować dzięki ruchom języka.
Oh, ha aperto la bocca!
Otworzył usta.
Oh, mi sento girare la testa.
Kręci mi się w głowie.
Forse ho perso troppo sangue.
Chyba straciłem dużo krwi. Raz, dwa, trzy, cztery,
2, 3, 4, 7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Stop! Entrambi i lottatori sono a terra, quindi il match è pari.
Obydwaj zawodnicy nie mogą się podnieść, a więc pojedynek zakończył się remisem.
Ho combattuto per niente, il match è pari.
Walczyłem na próżno, remis.
Questo vuol dire che ho 4 vittorie e una sconfitta.
To znaczy, że mam na swoim koncie 4 zwycięstwa i 1 porażkę.
I trucchi messi in opera da Mr.
Sztuczki i podstępy pana X zaczynają odnosić skutek.
X cominciano a fare il loro effetto. Ogni volta sono sempre più stanco.
Jestem coraz bardziej zmęczony, mam coraz więcej ran, a przede mną jeszcze kolejne pojedynki, być może trudniejsze.
Le ferite aumentano in continuazione. Devo sostenere altri incontri, forse i più duri.
Se continua così, l'uomo leone vincerà il torneo.
Jeśli tak dalej pójdzie, człowiek lew wygra turniej.
L'ho sempre considerato il più forte.
Zawsze uważałem, że jest najlepszy.
Cosa ci fa l'uomo leone sul ring?
Ale co człowiek lew robi teraz na ringu?
Gentile pubblico, ho avuto una richiesta particolare.
Szanowni kibice, spełniam szczególną prośbę zawodnika.
L'uomo leone vuole salutarvi prima del suo combattimento.
Człowiek lew chciałby was pozdrowić przed swoją walką.
Prego.
Proszę.
Combatterò contro l'uomo tigre.
Będę walczył z tygrysią maską i przysięgam na spadkobierców wszystkich zwierząt, że rozszarpię go na strzępy.
Giuro sul re di tutti gli animali che lo farò a pezzi. Se l'uomo tigre sarà saggio, non dovrà presentarsi su questo ring, ma andarsene lontano e nascondersi, altrimenti se verrà sarà una tigre morta.
Jeśli tygrys będzie rozsądny, nie pojawi się na tym ringu, odejdzie stąd daleko i ukryje się. W przeciwnym bowiem razie będzie martwym tygrysem.
Lo vedremo.
Zobaczymy.
Ed ora l'uomo leone darà una dimostrazione della sua forza che è 10 volte superiore a quella di 10 leoni messi insieme.
Teraz człowiek lew zaprezentuje swą niebywałą siłę, która przekracza moc 10 lwów razem wziętych.
Forza, venditore, dammi le bottiglie.
Podaj mi butelki.
Non una sola, razza di imbecille, tutte le bottiglie!
Nie jedną, idioto. Wszystkie. Proszę.
Io credo che l'uomo leone sarà il più forte di tutti.
Człowiek lew jest najsilniejszy ze wszystkich.
Forse hai ragione, tanto più che l'uomo tigre è molto debole.
Masz rację, tym bardziej, że tygrysia maska bardzo osłabł.
Molto presto vedrete l'uomo tigre fare la fine di questa cassetta.
Niedługo zobaczycie, że tygrysa spotka ten sam los, co te butelki.
Non sono come quella scatola di latta.
Nie jestem blaszaną skrzynką, nie zmiażdżysz mnie tak łatwo.
Non mi schiaccerai così facilmente.